Witaj na moim kanale, Janusz Danielczyk, fizjoterapeuta z pasją. W dzisiejszym odcinku podejmuję próbę zanurzenia się, której celem jest przygotowanie mojego ciała do morsowania w warunkach zimowych, kiedy jest dużo zimniej aniżeli teraz. Temperatura powietrza w słońcu wynosi 24,9 stopnia. Temperatura wody przy brzegu wynosi 22,8. Temperatura ciała wynosi około 33,1 stopnia Celsjusza. Przed wejściem do wody wskazana jest zawsze jakaś rozgrzewka. Ja dzisiaj z racji tej, że jest stosunkowo ciepło na dworze, spróbuję wykorzystać swoją siłę woli i zobaczyć, czy siła woli starczy do tego, żeby się zanurzyć.
No, Janusz wchodzi do wody.
Tak jak poprzednio, do kolan jest gładko, powyżej kolan już zaczynają być problemy, ale ja się spróbuję wyciszyć i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jestem już wyciszony, idę dalej. Czuję, jak mi się oddech zmienia, jak oddech się przyspiesza. Czuję, jak mi się oddech przyspiesza. Standardowo chlapamy się wodą. Jak mówił kolega, udało się siup i do góry. No to jak jest siup, to można troszkę popływać.
No, okazuje się, że jest ciepło, dramatu nie ma, także jest fajnie. Można dalej sobie popływać, ale na dzisiaj starczy, gdyż nie chcę przedobrzać sprawy, nie ma sensu wydłużać czasu przebywania w wodzie, to jest mój organizm nie jest jeszcze przyzwyczajony. Jako wieczny zmarzlak po zanurzeniu się w wodzie obserwuję u siebie zaskakującą dla mnie reakcję mojego organizmu. Ja nigdy tego nie przeżywałem, natomiast teraz to przeżywam. Po prostu jest mi ciepło. Temperatura powietrza jest ta sama, co była przed zanurzeniem. Przed zanurzeniem wszystko przemawiałem do Państwa ubrany w sweter, było dość chłodno, natomiast w tej chwili jestem bez swetra, w krótkim rękawku i jest ciepło, nawet wręcz powiem gorąco jest. Także organizm zareagował prawidłowo, bardzo fajnie, cieszę się z tego, no i wszystko zmierza w dobrym kierunku, że kiedyś się prędzej czy później zanurzę zimą w wodzie, tak jak prawdziwi morsowie. Jeżeli ten film był dla Ciebie wartościowy, może dowiedziałeś się czegoś nowego, może się zachęciłeś do morsowania lub do pracy nad swoim organizmem, no to jak zawsze łapka w górę i zapraszam do komentarzy oraz subskrypcji kanału.